Złom, dobry wieczór wszystkim. Witam Was 16 lutego na ławie zawodowego. Jest późny wieczór, późny wieczór. Znalazłem chwilę czasu, aby użyć tego noża, który dostałem od Artura z kanału Flaming Recycling. Dziękuję Ci, Artur. Nóż jednak ma co robić od czasu do czasu. A dzisiaj otrzymałem paczkę, niespodziankę od Anety z kanału Mini Camper Maxi Life. Pozdrawiam Anetę. Nie wiem zupełnie, nie mam pojęcia, co w tej paczce jest. Nie była <clears throat> zamawiana, nie była oczekiwana. Przyszła dzisiaj do południa, no i znalazłem teraz chwilę, żeby ją otworzyć, więc może się uda mi jedną ręką. Uda się albo się nie uda. To spauzujemy najwyżej. Nie chciało mi się zakładać szelek specjalnie, żeby mieć telefon na piersi, wtedy by się może udało. Albo się tak łatwo nie uda, chociaż może się. Nie chcę pauzować, chcę, żeby było wszystko na żywo. Wszyscy w napięciu jesteśmy, ponieważ ja też nie mam pojęcia, co w tej paczce jest. Tak naprawdę zmagam się, zmagam. Trwa zmaganie. Jest. Co tu jest, panowie i panie? Książka wypadła z niej. Czy to wszystko? O tak. O, wszystko, wszystko. Powiem wam coś <clears throat> w sekrecie. Byłem dzisiaj w galerii handlowej w Bielsku Białej z moją żoną i z moim synem, ponieważ to mój syn jakieś tam miał sprawunki dla siebie. No i byłem w Empiku, byłem z żoną w Empiku i z synem w dziale biografię i mówię do syna, szukajcie tam na literkę F, bo chciałem sobie kiedyś kupić biografię właśnie Henry'ego Forda. No i oto tutaj, moi drodzy, jest. Jest to niesamowite. Ja nie wiem, jak się to dzieje, ale <clears throat> dziś właśnie biografii tej szukałem w Empiku, ale nie znalazłem. No i oto tutaj przybyła do mnie. Jesteście świadkami naocznymi. Otrzymałem od Anety. Nie wiem, z jakiej to okazji, bo <clears throat> Nie wiem, może to jest cena sławy albo coś. My Life and Work. Taki jest tytuł oryginału. Biografia Henry'ego Forda. Niesamowite to jest. Właśnie Henry Ford, który powiedział to słynne zdanie, że myślenie to jest ciężka praca, dlatego tak niewielu się jej podejmuje. No nic, dziękuję Aneta, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. <clears throat> Ja i moja żona razem dziękujemy za tą książkę. No będziemy czytać. Na pewno się odwdzięczymy, to bez dwóch zdań, bo to już jest troszeczkę, Aneto, przekroczyłaś limit prezentów w moją stronę, także mi się wydaje, że teraz wyhamuj troszeczkę, a my odwdzięczymy się podobną ilością i żeby zachować pewną równowagę we wszechświecie. Wiecie, <laughs> także wiecie. Otrzymałem biografię Henry'ego Forda. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Na pewno się zrewanżuję. Także wszystkiego dobrego. Taki prezent na dobranoc dzisiaj dostałem. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam wszystkich. No i polecam czytać biografię Henry'ego Forda. Niektórzy z Was może jego samochodami jeżdżą. Także życie miał na pewno ciekawe. No i to lektura będzie na pewno też, też niesamowicie ciekawa dla mnie. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Dziękuję, Aneta. Będzie od nas w Twoją stronę teraz poczta szła co jakiś czas. Obiecujemy. Dobrej nocy wszystkim.